Siemanko, z tej strony Karol, dzisiaj nagrywam odcinek z moim kolegą Tymkiem.
Siema.
No i dzisiaj nagrywam z horroru ze SpongeBoba.
No i widzimy niestety, ale ja mogę być na odcinku trochę załamany, bo mieliśmy nagrywać z jakiegoś innego takiego Tower Defense Horrora, jak Karol nie mógł chciał się ogarnąć i musieliśmy 10 minut poczekać. No i graliśmy już to z Karolem poza nagrywaniem wczoraj, ale no on to wygrał, więc jak tam co? Idziesz? Idziesz.
No jestem.
Move the crowns, to nie wiem, co chcę. Ja chcę Black Soul, zostaw mnie, nie lubię cię.
A ja nie mogę się ruszać znowu. O, dobra. Idę usiąść. Tutaj.
On coś jeszcze.
Ja się boję.
Dawaj mi naturalny burger.
Ej, a ciekawe, co by się stało, jakbyśmy wybrali jakiegoś innego burgera.
Wypuść mnie. Nie, bo to wszystkie to są te same.
A to bez sensu.
No. Jak to, ty jesteś w dialogu nadal?
No.
A, no to wyjaśnię, dlaczego nie mogę usiąść.
Ech.
W ogóle dziwne jest to, że oni podają nam tu przepis na kraboburgery.
<laughs> No, ja zrobię w prawdziwym życiu.
No i powiedz mi potem, jak smakuje, jak będzie dobre, to sam sobie zrobię.
Dobra.
Zatrudnimy jakąś gąbkę, co przypomina SpongeBoba i będzie nam gotować.
Wejdź do piwnicy.
No, nie możesz, bo ja na dialogu jestem.
A.
Poczekaj, bo ja mam bańkę u mnie. O, dobra, idę. Idę z grubej rury. Jak mnie SpongeBob zje, trudno. O!
Sos.
Krabi patek.
O, Jezu! O, ale się wystraszyłem. Wejdź sobie tutaj. Ej, ale serio ci mówię.
Ja miałem tego jumpscare'a.
No serio ci mówię.
Ja miałem tego jumpscare'a.
A. Jezu.
Ale co to było, widzowie? Ale dlaczego on nas tak porobił? Przecież my mu nic nie zrobiliśmy.
Ej, czekaj. A ja zobaczę, czy tam jest spokój, ale jak będzie jumpscare. A nie, tam jest zamknięte. Ja się boję teraz drzwi otwierać jakieś.
O, nie da się otworzyć, nie da już.
No.
Zaczekaj na... <coughs> Sorry, sorry. <coughs> Gdzie ty idziesz? O.
Sorry. No. Musisz z nim pogadać. Z Qualmanem. No i jeszcze mam go gotowo.
Po co ty robisz dwa? Jak ja mam już.
Nie wiem. Po co?
Kurde, dodaj keczupu, musztardy. Weź sałatę.
No.
Jezu, patrzcie, jaki to duży składnik. Teraz mamy wziąć cebulę.
A ja mam ogórka. Dwa noże kroją jedno.
Teraz ogórka.
Ser.
Ser.
Pomidor. No co jest?
Kurde, pomidor.
O. I teraz nie ma...
I dlaczego my mamy płacić za to, skoro to my sami zrobiliśmy tego burgera?
No właśnie. SpongeBob nam go powinien zrobić.
Wtedy bym zapłacił.
Nie.
Jom. Jo, bro, bro. Ja idę do kuchni, a ty tam z nim gadaj. Pominąć, wszystko pominąć. Plany ton. Dobra, pamiętasz kod? 5,
7. Czekaj.
1, 5, nie, 2, 2, 5,
Czekaj. Nie. Czekaj.
2, 5, 2, 5, 3, 5, 2,
Jak? No ja już klikam w to E, nie mogę.
czekaj. Ej, co jest? Ja nie mogę.
Wszystko mi działa. Ej, no ja też nie mogę.
A, bo trzeba porozmawiać z planktonem.
Nie gadaj, nie, może... A, no. Faktycznie.
Ja znam kod już. 2, 5, 3, 5. Chyba z tego, co pamiętam. Dobra, wpiszę, ja wpiszę. 2, 5, 3, czekaj, 3, 5.
Nie działa.
Co? Czekaj. 2, A 2 2 4 3 5. 2 4 3 5.
2, 4, 3, 5.
Nie? A 2 4 4 5.
Nie. <coughs> Nadal nie.
Co? A 2 4 6 6 6 5.
No, 2. Co? No. W końcu.
Ale ten łom realistycznie wygląda.
6, 8, 2, 9. Pamiętaj, 6, 8, 2, 9.
6 8 2 9 6 8 2 9 6 8 2 9 6 8 2 9 6 8 2
6, 8, 2, 9.
6 3 9 3 9 3 9 3 9. A tamten kąt pamiętasz? Tamten kod pamiętasz? Bo ja zapamiętuję 3 9 3 9.
6, gdzie wy jesteście? A tu. 6. Nie pamiętam już sam.
To jest wyjście, to jest wejście tam. Przecież.
A no.
3 9 3 9.
Gdzie my idziemy?
Mój kod jest do zapamiętania 3 9 3 9, a tamten jaki był?
7, 8, 7. Nie, nie wiem.
A jak my mamy tam iść?
Ja wiem. Ej, otwarte! Chodź!
Aha, bo to tu. 3 9 tu zacznie nas gonić. A tu 3 9 3 9?
Chyba? Nie, czekaj. 3, 9, 3, 9. O jest.
Jaki tamten był kod?
Nie.
Ej, kurde.
Wow.
Jaki tamten był kod?
7, 7, 6 albo 5, 9. Nie wiem już tam. A! Jezu. Tutaj się pojawia, jak zawsze.
Jaki był kod?
7, 7, nie wiem, 7, 8, 7, 9 chyba?
Ej, no bez kitu chyba 7 8 7 9. Nie!
A może od...
Koniec. O nie, dobra, to już jest koniec.
Pisuj!
Szybko, no. Pis, nie mogę! Jezu, no koniec. Gdzie mam biec?
Ej, gdzie jest on?
Nie wiem. Ja no gram, bo ogólnie.
Ej, on biegnie! On dopiero teraz przybiegł.
A ja ogólnie skończyłem jako mięso.
Ja też. Dobra, musimy zapamiętać kod. Gram jeszcze raz?
Nie, nie.
O Jezu. No to ja zagram sam. No to jest dopiero 10. minuta odcinka, to najwyżej jak ty nie chcesz, to ja sam zagram.
No, w sumie, dobra widzowie, to ja ten. W innym odcinku.
Co?
Ja wystąpię ogólnie jutro w odcinku, bo dzisiaj to już za dużo normalnie.
No to ja zagram sam.
Do zobaczenia.
Muszę pamiętać kod, widzowie.
Weź się rozłącz z grupy.
Dobra. No, rozłączyłem się z grupy. Także gramy sami teraz. No i no i tyle. Czekamy, aż się załaduje. Mam nadzieję, że dam radę. Uuu, pamiętajcie, żeby zostawić lajka i suba z dzwoneczkiem. Tu ona sobie pod wodą SpongeBob Kanciastoporty. Aha, tu wszędzie jest natural burger. Myślę, że wezmę natural burger. Jeden naturalny. Zejdź. Znajdź mnie. Aaaa! Nie, żartuję. No to najnormalniejszy dzień. Czy on tu jest jakiś guzik?
Ej, czekajcie, tu co to jest? Zostań gąbką za... Ej, co tu jest? Ej, widzowie. O, jeden gotowy. No, to kible. Nie, dobra, wychodzimy. Myślałem, że tu będzie to pana kraba. Ale jednak nie. Dobra, już idę, ale nie będę płacił. No, idziemy. Sos. Tu ananasowy pod wodą ma dom. Uff, idziemy. Ja bym sobie zjadł takiego burgera, widzowie. Mam taką ochotę. No co chcesz? Patrz, jakie pyszne mięsko. On zaraz zrobi burgerka. Ale jest... Hej! Dobra. Aha! Dobra, musztarda. Sałata. Okej. To. <laughs> Ser. Okej. Ja to złoty burger, patrzcie. No i chodź, skalmar, patrz, jaki piękny burgerek. <laughs> I zjedz to. Nie dam ci.
Ulululu. No kurde, nie chce mi się czy usiądź i ciesz się posiłkiem. Niom. Jom. O nie. Idę tu i tak o go zapytam przez ścianę. Mogę przez ścianę? O. Nie. 89 dolarów, widzowie, to jest koszmar. 89 dolarów. Ale cisza. Nie no, bratku. Och. Dobra, no. Ej, widzowie, czekajcie chwilę, ja pójdę po kartkę, żebym zapamiętał jeden kod. Tą do przepisu, a czy nie do przepisu, czekajcie. Kartka jakaś malutka, może ten zeszyt, co taki miałem. O, właśnie. Dobra, widzowie, jestem. Dobra. Najpierw jest gwiazdka. 1, 2, dwie gwiazdki. Dwie gwiazdki. Ja sobie będę zapisywał. Dwie gwiazdki. Dobra. Ile kości? Ile kości? 1, 2, 3, 4. 4 kości. 4 kości. Ile jest pudełek? 1, 2, 3, 4, 5. Czekajcie. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pudełek. Czyli 5 pudełek. I ostatnie kule mięsne. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kuli. Czyli kod to jest 2, 4, 5, 5. Ok.
2, 4, 5, 5. Jest. Kod 7, 5, 5, 7, 5, 4. 5, 7, 5, 4. Dobra. 5, 7, 5, 4. Widzę skalmara, szybko. 5, 7, 5, 4. A! Jaki to jest kod? 5, 8, 9, 9. 5, 8, 9, 9. Dobra. 5, 8, 9, 9. 5, 8, 9, 9. 5, 8, 9, 9. Czekajcie, ja sobie tu 5. Dobra. 5, 8, 9, 9. 5, 8, 9, 9. 5, 8, 9, 9. Skalmar, nie. Znaczy, no. Ej, czemu teraz tak wolniej biegniemy jakby? O, tu chyba wyjdzie i będziemy musieli biec w drugą stronę. Dobra, mamy dużo czasu. 5, 7, 5, 4.
Jest! Widzowie? Jest! Wygraliśmy, wiecie, jak mi serce bije? Dobra, wygraliśmy to, widzowie. Wygraliśmy ten horror. Dobra, widzowie. To było na tyle. Uff, jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. I właśnie o tym też pamiętajcie. No i co, to było na tyle. Na razie.